Cześć, witajcie na kanale Dom na Plusie, na którym rozmawiamy o budownictwie energooszczędnym i pasywnym, ale nie tylko. Dzisiaj jesteśmy w Pszczynie, gdzie budujemy osiedle domów pasywnych Plus Park. W tej chwili znajdujemy się w kawiarni Herbaciarnia w parku przy Zamku Pszczyńskim i poruszymy tematykę domów pasywnych. Czym w zasadzie są domy pasywne i jakie są związane z nimi mity. Domy pasywne to budynki, które spełniają szereg założeń Instytutu Domów Pasywnych w Darmstadt, których efektem jest osiągnięcie, znaczy wykorzystania energii do, do ogrzewania budynku na poziomie piętnastu kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok. Jest to bardzo niski poziom, zapewniający tak naprawdę właścicielom takich budynków koszty ogrzewania zbliżone do zera. Najczęstszym mitem, który spotyka się w budownictwie pasywnym, to koszty budowy. Często możecie znaleźć w internecie informację, że takie budownictwo jest droższe trzydzieści do czterdziestu procent od budownictwa tradycyjnego. Jest to mit. Takie domy tak naprawdę kosztują nas pięć do sześciu procent więcej i te koszty możemy optymalizować, bo część prac związanych z standardem pasywnym możemy zrobić sami, więc nie musimy za nie płacić. Bardzo często mówi się, że takie domy to termos. I tak, i nie. Budynek można porównać do termosu na herbatę. Jeżeli go nalejemy do niego gorącej herbaty i nie zakręcimy, herbata bardzo szybko zrobi się zimna. W domu pasywnym mamy szczelnie zakręcony korek, ale wciąż tą herbatę możemy pić. Szczelność budynku pasywnego jest niesłychanie istotnym elementem, bo dzięki rekuperacji i odzyskowi ciepła, tak naprawdę to dzięki tym właśnie dwóm elementom, czyli szczelności cieplne, szczelności powietrznej i odzyskowi ciepła przez rekuperację, zaoszczędzamy najwięcej energii. Jednocześnie zachowując stałą wymianę powietrza i co ważne, w każdym pomieszczeniu, a więc od sypialni, garderoby, łazienki, salon, w każdym pomieszczeniu macie pełną, zachowaną wymianę powietrza. Trzeba pamiętać, że w starej technologii, gdzie mieliśmy kominy systemowe czy murowane, one działają zimą, to prawda, jednakże nie odzyskują żadnej energii cieplnej, po prostu wyrzucają nieskończone ilości tego, co dokładaliście do tej pory tak naprawdę, czy to w węglu, czy w gazie do ogrzewania, więc wasze pieniądze były palone poniekąd w kominach wentylacyjnych, również w systemach domów pasywnych czy w rekuperacji ten problem nie występuje. Dodatkowo Rekuperacja zapewnia nam stałą wymianę powietrza trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę, gdzie w systemie tradycyjnym, no niestety latem te systemy po prostu nie działają. Dzięki zastosowaniu stałej wymiany powietrza w systemach budownictwa energooszczędnego czy pasywnego w naszych, i, i oczywiście izolacji termicznej tych budynków, te domy są pasywne, ale ja bym powiedział, to są naprawdę zdrowe domy, bo nie występują tam pleśni, nie występują tam grzyby. Dzięki filtracji powietrza w rekuperacji mamy w pełni cały czas filtrowane powietrze, więc usuwamy też alergeny i kurz, więc wasze dzieci są, dorastają w zdrowszych warunkach, a wy sami śpicie w czystym, świeżym powietrzu cały czas. W budynkach pasywnych mieliśmy takie sytuacje, gdzie awarii, przez awarię prądu pompa ciepła i rekuperacja były, no, nie działają, bo jednak są zasilane prądem. Temperatura w budynkach pasywnych po trzech dniach awarii pompy, zanim przyjechał serwis, trwało to niestety trzy dni, obejmowało weekend. Po przyjeździe serwisantów temperatura spadła zaledwie o dwa trzy stopnie Celsjusza i wciąż była komfortowa. Spadająca temperatura z dwudziestu trzech stopni zimą do dwudziestu stopni no nikomu krzywdy nie wyrządza. To zasługa bardzo dobrej termoizolacji tych budynków i szczelności powietrznej. Niedziałająca rekuperacja, mitem jest to, że nie możemy wietrzyć za pomocą otwartych okien. Oczywiście możemy tak robić, możemy otwierać okna, to niczym nie przeszkadza, szczególnie kiedy no, z powodu braku prądu no, nasza rekuperacja nie działa. Ona natychmiast się załączy i natychmiast doprowadzi nasz budynek do odpowiedniego stanu, zaraz po włączeniu, że tak powiem, prądu przez dostawcę energii. Na potwierdzenie tych wszystkich tez mogę powiedzieć, że sam jestem aktualnie na etapie wykańczania własnego, prywatnego domu pasywnego, gdzie z obliczeń wynikło nam, że nie musimy montować źródła ciepła. Tak, to jest możliwe. Można wybudować budynek bez źródła ciepła. My oczywiście montujemy pompę, powietrzną pompę ciepła w naszym domu dla zapewnienia ciepłej wody użytkowej, czy na wypadek jakiejś, jakiejś awarii. Natomiast możliwe jest wybudowanie budynku, który dzięki napływowi ciepła z naszego słoneczka plus tak zwanemu ciepłu bytowemu, czyli takiemu generowanemu przez nasze organizmy czy przez gotowanie w domu, możemy ogrzać budynek do takiego stopnia, że zasadniczo źródło ciepła nie jest tam potrzebne. Taki budynek na pewno na naszym kanale Wam pokażemy, opowiemy i na pewno też przedstawimy niezbite dowody na to, co tutaj powiedziałem. Zaraz po zakończeniu okresu grzewczego, no będzie to już przyszły rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jedną z cech budynków, które widzicie wkoło, a mogą sugerować, że są to budynki właśnie wysoko energo-, energooszczędne czy pasywne, jest to, że nie mają kominów. Tak, mają oczywiście kominki wentylacyjne, czy jeden kominek wentylacyjny dla, dla kanalizacji, natomiast nie mają żadnych innych kominów. I to może być cecha, którą, po której rozpoznacie tego typu budynki. Ciekawostką jest też to, że stare budownictwo z czasów P R L u, czy nawet takie właśnie jak w Pszczynie występuje bardzo mocno, czyli, czyli takie tradycyjne wpisane do rejestrów zabytków, można doprowadzić do standardów pasywnych. Nazywa się on Enerfit i są tam specjalne, specjalne założenia. Bardzo mocno, bardzo mocny nacisk kładzie się tam jednak na materiały budowlane, które należy wykorzystać do, do zapewnienia tym budynkom odpowiedniej izolacyjności i szczelności powietrznej, ale takie budynki też można doprowadzić do standardów pasywnych, więc nie jest to tylko domena nowoczesnego budownictwa, ale też i, i budy-, budy-, budownictwa z duszą, z historią. Tak? Dom pasywny, pomimo tego, że jest naszpikowany no, nowymi technologiami, chociaż to tylko takie powiedzenie, bo na przykład pompy ciepła znane są nam od czterdziestu lat na rynku, odzysk ciepła też nie jest żadną nowością jakąś e, bardzo. E, Domy pasywne są bezobsługowe w momencie ich uruchomienia. E, Nie musicie ich, tych systemów w zasadzie nie musicie zmieniać, ustawiać, do-, dopasowywać. One powinny być przez instalatorów dostosowane już do Was i taki dom jest bezobsługowy. On żyje własnym życiem. Mało tego, taki dom jest Waszym aktywem, bo oto on pracuje na Was, a nie Wy pracujecie na niego. Wartość budynków pasywnych stale rośnie. Już mamy takie informacje z zaplecza, że rzeczoznawcy, banki przygotowują, przygotowują się do, do dość dużej zmiany, jeśli chodzi o, o prawo, o przepisy, i takie budynki są lepiej wyceniane już na zachodzie, wkrótce będą lepiej wyceniane e, również w Polsce. Kredyty na takie budynki będą na bardziej preferencyjnych warunkach. E, to wszystko sprawia, że nieuchronnie zbliżamy się do, e, w kierunku budownictwa właśnie bardzo wysoce energooszczędnego, czy nawet e, pasywnego. Pamiętajcie o tym, że certyfikat Instytutu w Darmstadt potwierdza oficjalnie to, że budynek spełnia e, wszystkie wytyczne Instytutu e, i dzięki temu uzyskał ten certyfikat. Natomiast nie jest on do końca wymagany, tak? Spełnienie tych wszystkich warunków i to, jak budynek zachował się po pierwszej, drugiej, trzeciej zimie, determinuje to, czy faktycznie jest on wysoce energooszczędny, pasywny.
Certyfikat nie jest obowiązkowy, natomiast budowanie budynków pasywnych zaczynamy od ich projektowania. Tu zmieniamy pojęcie projektowania budynków, bo musimy zaprojektować go nie tylko w kontekście jego murów, okien i drzwi, ale też systemów, które będą, użytkowników, które będą z niego korzystać. Także tworzymy, powiedzmy, nazwijmy to ekosystem domu, a nie tylko budynek. Pamiętajcie, że tematyka budownictwa pasywnego czy energooszczędnego nie, nie może zostać, że tak powiem, przedstawiona nawet w kilkugodzinnym filmie. Szkolenia w instytucie trwają kilka miesięcy, więc jest to bardzo szeroki temat. Natomiast będziemy tutaj rozwiewać wszystkie mity, wątpliwości, które też napiszecie do nas w komentarzu poniżej. I będziemy to tutaj omawiać cały czas, będziemy poszerzać tą naszą wspólną wiedzę, jeśli chodzi o budownictwo pasywne i zmieniać metodologię i nasze pojęcie o budowaniu. Dlatego zachęcam do kliknięcia tego guziczka pod spodem subskrybuj, dania łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Dawid Urbańczyk, Dom na Plusie.